Witam Państwa we wtorek, 28 dnia stycznia, z tej strony Daniel Kostecki. Obserwujemy parę euro-dolar na interwale H4, gdzie widzimy przedłużającą się w czasie konsolidację, a to ze względu na brak impulsów, które mogłyby wpłynąć na zmianę położenia kursu tej pary walutowej. Takie impulsy dopiero przyjdą jutro, zwłaszcza jutro wieczorem, kiedy to będziemy mieć decyzję Fedu odnośnie programu skupu aktywów, ale to dopiero godzina 20, tak więc bez czynników fundamentalnych aktualnie euro-dolar może się konsolidować jeszcze przez najbliższe godziny. I tutaj mamy zarysowany kanał trendowy, w ramach którego taka konsolidacja może trochę zniżkująca przebiegać, natomiast wyjście górą z tego kanału mogłoby jeszcze powodować jeden atak kupujący ze względu na to, że od dołka możemy tutaj liczyć falę pierwszą, drugą, trzecią, czwartą i jeszcze piątą na nowy szczyt. Niemniej jednak i tak w średnim terminie na razie wydaje się, że czy rynek ustanowi tutaj nowy szczyt, czy też od razu zacznie zniżkować, to warto będzie wtedy wskakiwać do tego rozpędzonego pociągu na południe, ponieważ w średnim terminie i tak zakładamy, że nowe dołki pod 1,35 tutaj powstaną. Teraz tylko pozostaje kwestia, czy rynek będzie tak łaskawy, że da tutaj lepszą cenę do gry na shorty, czy trzeba będzie wskakiwać właśnie do rozpędzonej ceny na dół. Ale o tym dowiemy się już niedługo. Warto obserwować zatem zachowanie tego rynku. Para funt-dolar. Tutaj zmienność jest całkiem duża. Dziś poznaliśmy dane o wzroście gospodarczym Wielkiej Brytanii. Dane nie zaskoczyły rynku, były zgodne z oczekiwaniami. No i tym samym jak na razie mamy próbę odreagowania tego ostatniego rajdu korekcyjnego. Takie V trochę tutaj powstało, ale wydaje się, że mamy tutaj do czynienia jedynie z próbą korekty lub też zakończenia tak zwanej załamanej fali piątej w impulsie, stąd też średnioterminowo jak na razie zakładamy większe cofnięcie na tym rynku. Jeśli chodzi o surowce, dość ciekawie wygląda wykres miedzi, ponieważ od szczytu rysuje się coś na kształt korekty prostej ABC. Aktualnie testowane jest wsparcie wynikające z ostatniego dołka. W związku z tym, jeśli miedzi udałoby się pokonać górne ograniczenie kanału trendowego, to kolejny impuls, może nawet podobny do tego, mógłby się tutaj rozwinąć. No i WIG20, który stabilizuje się po tej serii spadków, wydaje się, że 2312 punktów, a także 2300 to będą takie dość istotne poziomy i trzeba jeszcze tutaj pamiętać o tej luce hossy, która nie została domknięta, więc jeśli mamy tutaj zobaczyć przecenę, to właśnie nawet i do tej luki hossy ona mogłaby potrwać, a wtedy też ten rejon mógłby być całkiem ciekawym rejonem do zastanowienia się nad otwarciem średnioterminowych pozycji długich, więc warto obserwować. Jeżeli rynek dotrze do tego miejsca, to wtedy można by rozważyć właśnie średnioterminowe pozycje długie.